No, przyszedł. No zapraszam do willi Wiernikowskiej. Chodź, lecimy. Room tour. Mieszkamy na budowie, moi drodzy, ale no cóż, bywa i też tak. Nie mamy milion hipotek. Gdyby była hipoteka, też byśmy mieli wszystko na pewno. A tak niestety. Czy żałuję? Absolutnie nie. Zapraszam do... na parter, tak? To jest parter. Nie, stary?
Tak.
Tak, to jest parter. Zobaczcie. Dobra. Syf jest, no bo wiecie, jest budowa. I tak było trzy piętra. Patrzcie. Tutaj jeszcze nie ma nic oprócz miliona okien. Milion okien, dosłownie. Jakie trzeba kuźwa myć. Dobra, idziemy do kotłowni. Kotłownia jest dobra, to jest Holzgas. Naprawdę mega. Yy, zimą grzeje to... Chodź tutaj, stary. To jest pojemnik, jakim się kąpiemy, to jest ciepła woda i nie trzeba w ogóle e, rozpalać pieca. To jest ten byk. A tutaj jest dwa tysiące litrów, nie?
Tak.
dwa tysiące litrów i naprawdę starcza na tych trzysta metrów chałupę ogrzać. Podkładam tak trzy razy, jak rozpalę tak na maksa. Mega. Owszem, kosztowało to dużo, ale patrzcie. No, maszyna, nie? Dobra, lecimy dalej. Tutaj wiecie, to jest jak jest. Stary, tylko nie złam nogę. Ty mi jeszcze jesteś potrzebny. Tutaj mm, mamy te nasze oczywiście schody dębowe, dębowe, nie? Tutaj e, zaścieliliśmy takim kartonikiem, wiecie, żeby no, no nie popsuć. No uważam. I my tak zamknęliśmy tutaj, żeby tego no, oko, żeby nie było, wiecie, nie bolało. Tutaj fugi, stary to wszystko robił ręcznie, nie? Chodź pokaż swoją pracę, bo tutaj wszystko widać, jak ja sprzątam, a tutaj właśnie ty robiłeś. Pochwal się. Tak, dobra, nie? Lecimy dalej. Tak, tutaj przebieramy buty, bo my właśnie jesteśmy... Na każdym piętrze przebieramy buty, dosłownie, bo tutaj Anastazja sprząta. Zobaczcie, jaki stary jest mój skromny. To jest właśnie mój chłop. To jest... Jego ciuszki są, a to tak, moje, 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 moje. A nie, to jeszcze jest jego. O, zobaczcie, to jest, to jest właśnie chłop. Przebieraj buty, tak. Tutaj moje lampy. Tutaj mamy środkowe piętro. Środkowe piętro, podłoga dębowa, oczywiście. Oczywiście, przybliż, pokaż ludziom, tak.
Dobra, tutaj pokaż. O, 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 właśnie o to chodzi. Żeby już nie było. Kłamiesz, oszukujesz i inne bajki. Dobra, stary będzie vlogowiec. A to jest siłownia, będziemy na niej ćwiczyć. Stary dwa razy się podciągnął i powiedział, że pieprzy, to trzeba mieć kondycję. Ale zajmiemy się tym, jak tutaj bardziej ogarniemy. Tutaj chodź. Mamy naszą kuchnię. Jest jak jest, nie mam czego się wstydzić, absolutnie. I zobaczcie, kochająca żona zrobiła eleganckie kanapeczki dla męża, tutaj naleśniczki. Tutaj mamy kuchnię, tutaj będzie właśnie kuchnia. Uważam, że nie jest źle. Słuchajcie, lifehack. Zepsuła się nam lodówka z wystawki niemieckiej. Tak. Nie mrozi. Ale mamy wkłady i butelki. I patrzcie. Zimno. Główka pracuje, nie? Tak. Było się na Malediwach, było się po Tajlandiach, no to teraz jest jak jest. I co, myślicie, że żałujemy? Absolutnie nie. Dobra, idziemy dalej. Pokój babci. Tutaj właśnie pokój babci. Duży. Mama nie chciała żadnych w ogóle, słuchajcie, cegieł. Absolutnie chciała wszystko na biało, więc tak dostała. Jak chciała, tak dostała dosłownie. Tutaj ma, ma swoje kwiatuszki. Jakie przywiozła z Ukrainy, to ona sobie je hoduje. Okej. Dobra, lecimy dalej. To jest mamy łazienka. To jest mamy łazienka. No, trochę tych sprzętów my, słuchajcie, mamy. O! I to jest, kocham. Kocham, po prostu kocham. To jest praleczka, praleczka. Deutsch, Deutsch służyła trzydzieści lat, będzie służyła jeszcze trzysta lat. Dosłownie. Słuchajcie, to jest, musicie, musicie to zobaczyć. Wiernikowska nie dojadła wczoraj placka. To jest dopiero, i to musicie skomentować i nagrać o tym. Polecam film na YouTubie. Zobaczcie, ile nie dojadłam. Ja nie, ja nie wiem, jak to przeżyć w ogóle. Tak, tutaj mamy taką kuchnię. Tutaj myjemy. Chodź, pokaż tą czarną naszą miskę. To jest jedna czarna miska do mycia naczyń właśnie. Zimna woda jest, ciepła woda. No. Wiecie, warunki są jakie są, ale uważam, że naprawdę, wiecie co, cieszę się jak... Można tak powiedzieć? Nie, no dobra. Jak małe dziecko, że jestem na swoim, a nie na wynajmach. Biednie, skromnie, ale na swoim. Tutaj dalej mamy eleganckie schody dębowe. Skrypią jak cholera. Ale tak mówię, że tak, tak powinno być. No co, lecimy dalej na górę, nie? A to jest, to było drugie piętro, a to jest teraz... Dobra, tutaj musi się zapalić lampka. O, musi się zapalić lampka. Tutaj mamy jakby poddasze. Nie jakby, a jest poddasze.
Patrzcie tutaj. No te drzwi budowe to jest, jest w ogóle no mega, nie? Mega. Tutaj idziemy pierwszo do sypialni. Stary, ściągaj buty, to jest ważne. Tak, właśnie tutaj mamy sypialnię. Materac ten nasz elegancki za osiem tysięcy, tak muszę to powiedzieć. Chodź tutaj. Ja cię chcę pokazać wam tak troszeczkę. Musicie posłuchać, jak te ptaszki śpiewają. Dobre, nie? Chodź, stary, tutaj. Vlogowiec mój. Tutaj mamy łóżeczko Leosia, jakim on nie śpi. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. To czeka na dobrą okazję. No, jest schowany i czeka właśnie. Tutaj popatrzcie na moją toaletkę, co ja tutaj posiadam. Lecimy dalej. Takie posiadam. Tutaj znów, czekajcie, zapali się światełko. Tutaj mamy moje ciuchy znów osiemset tysięcy. Fiutra, fiutra, jakby to stary powiedział, fiutra. Nikomu kuźwa niepotrzebne. Łazienka. Druga. Moja wolno stojąca. I to jest właśnie to stary się kąpał i oczywiście wody nie wylał. Wolno stojąca łazienka, ciepła, zimna woda. Tutaj tron, tak? Tutaj mamy naszą suszareczkę. Duża jest, nie łazienka, uważam, że naprawdę jest spoko. Spoko, spoko, spoko. A teraz idziemy tutaj do bawialni biura. To jest nas stuka, je I tutaj my mamy właśnie nasze biuro. Chodź. Chodź! Chodź. Tutaj pokaż z tej strony, jaką mamy tutaj. No właśnie mamy rowery. Duże jest, nie? Tutaj to biuro ogólnie ma z czterdzieści metrów? No troszeczkę mniej, no.
Trzydzieści pięć.
O, trzydzieści pięć. Tak, tu nie szukaj. Tutaj mamy taki duży telewizor. Tutaj mamy babcię Siekasiekowa. <laughs> I tutaj mamy moje biureczko. Bo duże jest, nie? Ogólnie. Mamy takiego lełosia, mamy bajkę. No tutaj jest, no normalnie mówię wam, że tutaj em, takie mieszkanie. Jak my kiedyś mieliśmy, jak wynajmowaliśmy, nie? Powiesz, że tak nie było. Dosłownie. No.
Tak.
Ale najważniejsze, że co?
Że jesteśmy razem.
<laughs> Że jesteśmy razem. Jesteśmy biedni jak myszy kościelne.
Miłość jest najważniejsza.
Tak.
To pieniądze to są.
Tak. Pieniądze, jak to można...
E.
O, można zarobić, pożyczyć.
Ja jestem, ja jestem strasznie bogaty, tylko pieniędzy nie mam.
Tylko pieniądze. No i właśnie to.